A teraz zapraszam na scenę pana Jerzego Wójcickiego, redaktor naczelny Polskiego Słowa. Portal internetowy Wizyt.net, który ogląda, czyta codziennie nawet chyba kilka tysięcy osób. Duży, duży krok do przodu w działalności medialnej. Jak Państwo wiecie, jest bardzo dobrze czytana nie tylko na Ukrainie, nie tylko na Kresach, ale w Polsce. Pan Jerzy Wójcicki, dziękujemy za wielkie zaangażowanie w polskie sprawy i propagowanie właściwego, prawidłowego, ortograficznego, stylistycznego języka polskiego na łamach tego, co pan robi. Wszystkiego dobrego. Ale musi pan odwrócić, pokazać, nagrodę trzeba pokazać. Mikrofon tam.
Tylko dwa słowa powiem na podziękowanie, jako że pochodzę z Lwowa. Powiem dwa słowa, które są bliskie sercu każdego lwowiaka. Semper fidelis. Zawsze wierny.